Kochani, rozpoczniemy modlitwą. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty dałeś nam największy Twój skarb, jaki najcenniejszą rzecz, najcenniejszą osobę. Dałeś nam swojego Syna, Pana Jezusa Chrystusa. I dziękujemy Ci za to, że Ty, Jezu, jesteś całkowicie posłuszny swojemu Ojcu i że wykonałeś dzieło zbawienia, które było zupełnie niewykonalne dla nas, aby osiągnąć je. I więc dziękujemy Ci za to, bo Ty jesteś naszym Zbawicielem, Ty jesteś również naszym nauczycielem, Duchu Święty. I dziękujemy Ci za to, że dzisiaj jesteś tutaj z nami, że rozumiesz każdą osobę, która jest na tym miejscu, każdą sytuację, w jakiej się ona znajduje i masz rozwiązanie, masz słowo i masz zachętę. Wywyższamy Ciebie za to i dziękujemy Ci w Twoim świętym imieniu. Amen. Czy myślałeś kiedyś, na czym polega to, że Twoje chrześcijaństwo albo stoi, albo upada? Albo jesteś zwycięzcą, albo cały czas walczysz. Jaki jest klucz do tego? Klucz jest bardzo prosty. Z jednej strony łatwo to zrozumieć, ale może nie tak łatwo jest to zastosować. Mianowicie tak długo, dopóki patrzysz na Chrystusa, na to, co On uczynił, co On zrobił, jesteś zwycięzcą i twoja wiara ma się dobrze. W momencie, kiedy zaczynasz patrzeć na siebie, analizować swoje stany, zastanawiać się nad swoimi emocjami, nad tym, co zrobiłeś, czego nie zrobiłeś, oceniać siebie samego, twoje chrześcijaństwo od razu upada. I zaczynają się różne napięcia, różne stresy, zmagania, czasami nawet depresja, jakieś, jakieś uczucie potępienia. Jedynym sposobem, by z tego wyjść, jest znowu patrzeć na Chrystusa. Jakby zignorować w pewnym sensie siebie i wywyższyć tego, który jest twoim Zbawicielem, który jest Synem Bożym. I dzisiaj będziemy mówić o takich właśnie czterech dobrych rzeczach, które powodują, które sprawiają, że możemy patrzeć znowu na Chrystusa. W Psalmie dziewięćdziesiąt dwa, dwa do trzy, w tych dwóch wersetach znajdują się te, te cztery rzeczy, o których dzisiaj będę mówić. Czytamy tam takie słowa: dobrze jest dziękować Panu i opiewać imię Twe, o Najwyższy, obwieszczać z rana łaskę Twoją, a w nocy wierność Twoją. I te rzeczy, jeżeli praktykujemy codziennie, stajemy się zwycięzcami jako chrześcijanie, jako dzieci Boże.
Wszystkie nasze jakieś takie problemy ze sobą, z tym, czego zrobiłem, czego nie zrobiłem, na jakim etapie jestem, jak daleko albo jak blisko, to odchodzi gdzieś w tył, przestaje się liczyć. A zaczyna się liczyć Chrystus. Zaczyna li- się liczyć to, kim jest Bóg, jaki On jest. I tak długo jak patrzysz na Niego, tak długo twoje życie się ma bardzo dobrze, duchowe życie się ma bardzo dobrze, jesteś zwycięzcą. I te cztery rzeczy, które tutaj widzimy, to dziękowanie Bogu, dziękować Bogu, drugie opiewać imię Twoje albo wychwalać śpiewem imię Twoje, następnie obwieszczać rano łaskę i również obwieszczać, czwarta rzecz, obwieszczać w nocy Bożą wierność. Dziękować Bogu. Wszystko, co mam, kim jestem, kim Ty jesteś, co masz, co potrafisz, wszystkie Twoje talenty, zawdzięczasz umiejętności poznania Boga, zawdzięczasz pracy Boga w, w, w Twoim życiu. Albo w, i również współpracy Twojej odpowiedzi na to, kim jest Bóg. Odpowiedzi nie na tej zasadzie, że podejmujesz jakieś ciężkie wyzwanie, jakąś pracę w sensie religijnym wykonujesz, ale odpowiadasz wiarą na to, kim, jak On ciebie widzi, kim On jest w twoim życiu. Przyjmujesz to po prostu, jeżeli On ogłasza to, że jest twoim Zbawicielem, to mówisz tak, Ty jesteś moim Zbawicielem. Ja nie mam z tym nic wspólnego, aby zbawić samego siebie, ale jedynie przyjmujesz przez wiarę to, kim jest Chrystus, zawdzięczasz Bogu to dzieło. Jest wielu ludzi, którzy zdają sobie sprawę z tego, jak wiele zawdzięczają Bogu, ale niestety liczba tych, którzy, którzy pamiętają, aby podziękować za to, jest już mniejsza. Idealnie byłoby, gdyby ta liczba była taka sama. Na pewno pamiętamy wszyscy przypowieść o dziesięciu trędowatych, którzy otrzymali wspaniały, niesamowity dar, który był niedostępny przez cały Stary Testament, aby zostać uzdrowionym z trądu. W ogóle uzdrowienia w Starym Testamencie nie były powszechne, tak jak są obecnie teraz, w erze Kościoła. I w tych, tych dziesięciu trędowatych uzdrowił Pan Jezus Chrystus tak w jednym momencie. Ale czytamy o tym, że tylko jeden podziękował. Dlaczego reszta tego nie zrobiła? Czy ten dar nie był wyjątkowy, nie był wspaniały, nie był po prostu fenomenalny, wywracający życie do góry nogami? To była naprawdę wspaniała rewolucja w życiu tych ludzi. Ale dlaczego tylko jeden podziękował? A co z tymi dziewięcioma? Czy nie stać ich było na to, aby przyjść i powiedzieć po prostu: Jezu, dzięki Ci za to, że to, co, za to, co zrobiłeś. Ktoś napisał Takie może trochę ironiczne, ale może też prawdziwe wyjaśnienie, dlaczego tych dziewięciu nie przyszło, dlaczego tych dziewięciu nie podziękowało. Napisał tak, że pierwszy z tych dziewięciu czekał, aby zobaczyć, czy uzdrowienie będzie trwałe. Dlatego nie przyszedł i nie podziękował od razu. Może po pół roku, może za rok, może kiedyś powiem dziękuję. Są takie przypadki. Osobiście znam ludzi, którzy zostali uzdrowieni i nigdy nie złożyli świadectwa, czy w małej, czy w większej grupie, bo po prostu, nie wiem, no coś ich blokowało, czy obawiali się tego, by powiedzieć publicznie, że jestem uzdrowiony, żeby przypadkiem się nie okazało, że dalej są chorzy. Nie wiem. Może chcieli, może chcą sprawdzić, ale to sprawdzanie już trwa, myślę, że zbyt długo. Drugi powiedział, że musiał przekonać się, czy to nie jest jakaś iluzja, może tylko wydawało mu się, że Bóg czegoś dokonał, może to było jedynie jakieś emocjonalne uniesienie. Trzeci śpieszył się i stwierdził, że spotka się z Jezusem kiedy indziej, bo teraz nagle przypomniało mu się, jak dużo może zrobić, kiedy jest już uzdrowiony i od razu jakaś lista rzeczy do wykonania mu się uruchomiła. Czwarty uznał, że on tak naprawdę, gdyby się tak zastanowić obiektywnie, to nigdy nie miał żadnego problemu z trądem, przecież zawsze był zdrowy, a to była tylko chwilowa jakaś taka dolegliwość. Piąty pomyślał, że z biegiem czasu taki tak czy inaczej by wyzdrowiał, bo przecież już czuł, że mu się polepsza. No, może tak było. Szósty pomyślał, że pójdzie do kapłana i jak porozmawia z tym kapłanem, no to tam podziękuje Jezusowi. Siódmy zastanawiał się, co Jezus tak naprawdę ma wspólnego z tym uzdrowieniem, bo przecież nic konkretnego nie zrobił. Jedynie powiedział, idź, pokaż się kapłanowi. Tyle. No więc, czy to od Jezusa pochodziło? Może od kogoś innego? Albo w ogóle nie miało nic wspólnego z Bogiem. Ósmy, przecież na pewno każdego dnia wiele ludzi jest uzdrawianych, więc czy jego przypadek zasługuje na jakieś szczególne traktowanie, żeby, żeby dzielił się z tym innymi, wyrażał swoje przekonanie, że to Bóg tego dokonał? Dziewiąty pomyślał, że jeśli chodzi o niego, to i tak już prawie był zdrowy. I Jezus powiedział do tego, który wrócił, i nie do pozostałych dziewięciu, ale do tego, który wrócił, tego dziesiątego, który podziękował, powiedział takie słowa, że gdy właśnie on przyszedł z powrotem do Jezusa, chwaląc Boga wielkim, donośnym głosem, Jezus powiedział także: wstań, idź, wiara twoja uzdrowiła cię.
I Jezus tylko do trzech osób powiedział takie słowa, że wiara twoja uzdrowiła ciebie. Powiedział właśnie do, do kobiety, która była chora na krwotok przez wiele lat. Powiedział również do ślepego Bartymeusza, który nalegał na to, aby być uzdrowionym. No i właśnie ten Samarytanin, ten dziesiąty z trędowatych, on też usłyszał, że wiara, idź, wiara twoja uzdrowiła ciebie. I w zasadzie moglibyśmy powiedzieć, że te słowa Jezus mógł powiedzieć już na początku do tych dziesięciu, którzy wołali do Niego: Jezu, synu Dawida, zmiłuj się nad nami. Już wtedy mógł powiedzieć: idźcie, wiara wasza was uzdrowiła, ale nie powiedział tego, powiedział tylko: idź, pokaż się kapłanowi. Ale to, czego, to, czego doświadczył ten dziesiąty, to było pełne uzdrowienie. To nie było tylko i wyłącznie oczyszczenie z trądu, bo gdy wrócił i podziękował Bogu, wówczas został całkowicie uzdrowiony, ponieważ nawiązał właściwą relację z Bogiem. Oddał Mu chwałę, zdał sobie sprawę z tego, że to Bóg jest jego dobroczyńcą i, i wyraził to. A więc to oznacza, że mieć nie tylko, że mieć również uzdrowioną duszę. Dzisiaj wielu ludzi mogłoby powiedzieć, ja, ja nie mam żadnych chorób, wszystko jest super, świetnie funkcjonuje, ale czy ma zdrową duszę? Bo ten dziesiąty trędowaty usłyszał, że jego wiara uzdrowiła jego całego. Więc być zdrowym to nie tylko mieć zdrowe ciało, ale zdrowego ducha i zdrową duszę. Gdy patrzysz na Chrystusa Jezusa, na to, czego, kim On jest i czego dokonał, twoja dusza zostaje uzdrowiona. Bo jak wiemy, z ciałem, choćbyśmy nie wiem, jakie ćwiczyli, jakie pielęgnowali, jakie cudownie karmili, jakie ubierali, dbali o, o, o nie, on, on, o nie, o, tak, o nie, to ono niestety nie wyraża takiej wielkiej wdzięczności, bo stopniowo choruje, starzeje się, w końcu słabnie i umiera. Pomimo wszystkich naszych zabiegów, wszystkich naszych modlitw i błogosławieństw, to jednak to ciało jakoś nie, nie nadąża za tym błogosławieństwem. Ale człowiek jest dzięki Bogu, jest czymś więcej niż jedynie ciałem. Jest istotą stworzoną na obraz i podobieństwo Boga. Więc nawet jeżeli nasze ciała się starzeją i do, coś im tam chorują i dolega im, to jednak, jednak my będziemy żyć z Bogiem na zawsze, pomimo słabości naszych ciał. Więc dziękujemy Bogu za wszystkie uzdrowienia, dziękujemy Mu za to, że możemy przychodzić do Niego w tych naszych problemach zdrowotnych, ale rozumiemy tą dalszą perspektywę, wieczną perspektywę, że w naszych ciałach jest żywy duch, jest prawdziwa, wieczna dusza.
Więc dobrze jest dziękować Bogu. Tak jak tutaj czytamy w tym fragmencie, że, że dobrze jest dziękować Panu. Niedawno czytałem taki, oglądałem taki film, tam około półtora godzinny, gdzie ktoś mówił o badaniach, które prowadzono na temat wpływu dzięk- dziękowania, czy bycia wdzięcznym, nie tylko Bogu, ale w ogóle ludziom. I powiedział taką, takie ciekawe zdanie, że takie konkretne, konkretna postawa dziękczynna, wyrażająca naszą wdzięczność za to, kim w stosunku do innych ludzi, do Boga, czasami ma tak silne działanie jak jakaś farmakologia, że jakieś tabletki, które moglibyśmy brać i w ten sposób leczyć siebie. On był o tym, o tym aspekcie dziękczynienia. Dalej w tym psalmie czytamy, że dobrze jest opiewać imię Boże o Najwyższy. Opiewać, czyli tam jakbyśmy zajrzeli do tego hebrajskiego, to byśmy tam zobaczyli, że to chodzi o wychwalanie śpiewem Jego imię. I, i myślę, że charakter Boga jest największym błogosławieństwem, największym zbudowaniem i zachętą. To, jaki Bóg jest, gdy sobie, gdy zaczynasz sobie zdawać sprawę z tego, czyje imię opiewasz, czyje imię, jakie imię, jakiemu imieniu oddajesz chwałę. I gdy masz problem z tym, no dobrze, opiewać imię Twoje, ale co to znaczy? Konkretnie, jak mam to robić? Więc możesz pomyśleć tak, to Bóg jest nieskończony. Dziękuję Bogu za Jego wieczność, za Jego nieskończoność, nieograniczoność. I, i tylko Bóg jest nieograniczony. W ostatnim tydzień temu słyszeliśmy, Adam mówił o tym, że najnowsze jakieś odkrycia naukowe pokazują, że jednak świat jest skończony. Nie tak jak wielu materialistów czy ateistów mówią, o, świat się rozszerza, jest, jest nieskończony. Nie, on jest skończony. I być może się w ogóle nie rozszerza, ale Bóg jest nieskończony. Takiego Boga mamy. On jest wieczny, a on jest, czyli poza czasem, to On stworzył czas. On uruchomił ten czas jako konkretną wartość fizyczną, którą, która gdy nacisnął guzik, to zaczęła odliczać, ten czas zaczął płynąć. Pierwsza sekunda i kiedyś Bóg wciśnie guzik i czas zniknie, bo nastąpi ostatnia sekunda tego strumienia czasu. On jest wieczny, jest niezmienny, zawsze taki sam. Jeżeli czytałeś coś dwadzieścia lat temu na temat Boga, to i dzisiaj możesz powiedzieć tak, dalej się to nie zmieniło. On jest wszechobecny, a więc jest obecny tutaj na tym miejscu, jest nieomylny. Wszystko, co robi, robi to w doskonały sposób, nie musi naprawiać swoich błędów. Jest suwerenny, a więc nikt nie ma na niego wpływu, że zaćmi jego decyzję, jego ocenę sytuacji. On jest wszechwiedzący. Nie, nawet Psalm sto trzydziesty dziewiąty mówi, że zanim pojawi się słowo na naszych ustach, on już to wie, bo, bo jest wszechwiedzący. Jest prawy, jest pełen miłości, jest życzliwy, łaskawy, dobry, święty, sprawiedliwy. On jest prawdą. Zawsze, jeżeli polegasz na Słowie Bożym, na pewno nie będziesz w błędzie, bo wszystko, co Bóg mówi, jest prawdą. Jest wiarygodny, jest również wierny i jest życiem, jest miłosierny i cierpliwy. I, i właściwie to, co najbardziej cenimy, to nie to, co Bóg daje, ale to, jaki jest. Dlatego mówimy o tym, aby opiewać imię Boże, aby w nocy wychwalać śpiewem. Nie każdy ma taką możliwość, nie każdy ma takie umiejętności, ale jak popatrzysz na dzieci, to nawet dzieci potrafią z paru słów jakąś piosenkę ułożyć, więc ty możesz taką piosenkę zaśpiewać, gdy obudzisz się w nocy i będziesz zniechęcony, to bo obudziłeś się, to możesz zacząć śpiewać Bogu i powiedzieć: Panie, jesteś dobry, jesteś święty, jesteś cierpliwy, halleluja, ułożyć jakąś melodię, która może w ogóle nie jest ani rytmiczna, ani w takcie się nie, tam nie, nie zgrywa, ale Bogu się to będzie podobać, bo będzie płynęła z twojego serca. Możesz. I trzecia rzecz, którą, którą czynimy, to jest e, opiewać, e, obwieszczać z rana łaskę Bożą, obwieszczać rano łaskę Bożą. Czytałem taką historię kiedyś przed drugą wojną światową, około tysiąc, tam, tysiąc dziewięćset trzydziestego roku. W Stanach Zjednoczonych, Zjednoczonych budowano najdłuższy, największy na świecie most wiszący nad Zatoką San Francisco. To jest taki słynny most z takimi dwoma słupami i on tak ma około tam dwóch kilometrów długości, czy tam trzech. I on jest taki wiszący nad taką, nad Zatoką Meksykańską. I niestety w czasie tego budowania tego mostu były problemy, ponieważ to było nad morzem i tam bardzo silne wiatry się zrywały dosyć nagle i, i kilkunastu ludzi zginęło, robotników zginęło w trakcie budowy tego mostu. I zdecydowano się, aby rozpiąć taką siatkę chroniącą pod tym całym terenem budowy, pod całą konstrukcją tego mostu. I faktycznie to zdało egzamin, bo kilkunaście, kilkanaście innych osób zostało uratowanych, nie zginęło właśnie strąceni tymi porywami, czy trudnymi warun- porywami wiatru, czy trudnymi warunkami budowy. I ogłaszać ra- rano łaskę Bożą to w zaufaniu mówić, deklarować, że Bóg rozciągnął pod twoim życiem Siatkę łaski Bożej, że gdy coś tam się dzieje w twoim życiu, jeżeli są jakieś zagrożenia, jakieś problemy, to jest gęsta sieć tej łaski Bożej, która uratuje ciebie przed katastrofą. Że być może polecisz gdzieś w dół, tak jak ten pracownik na tym moście, że łaska, ta siatka zadziałała wtedy, kiedy, kiedy on już spadał i nie rozbił się, aby był ten moment takiego upadku. Czasami w naszym chrześcijańskim życiu też tak to wygląda, że coś się takiego dzieje przykrego, że wzbudza nasz niepokój, że po prostu mamy panikę w oczach i jakiś chaos w naszych myślach, ale wiedz o tym, że na dole jest ratująca łaska Boża, że ona ciebie pochwyci, że wpadniesz tam właśnie do tej, do tej siatki łaski Bożej. Ona ratuje nas z różnych opresji, ochrania nasze życie i, i możesz to deklarować na początku dnia, gdy nie wiesz, co ten dzień przyniesie. Ale ważne jest i warto jest ob, obwieścić to, że Boża łaska jest nad moim życiem. Ty, Panie, sprawiłeś to, że ona będzie mnie chronić, że będę szczęśliwy, że będę uratowany, że tak ostatecznie żadna katastrofa mnie nie spotka, dlatego że jest Twoja łaska i na niej polegam. Obwieszczaj to z rana, deklaruj, że tak jest, wbrew temu, co czujesz. Niezależnie od tego, czy Twoje emocje to potwierdzają, czy nie, obwieszczaj tą sieć łaski Bożej, która jest na dnie Twojego życia. I tam wpadniesz w ręce, w tą w Bożą chwałę, w Bożą, Boży ratunek. Bóg udzieli ci tego, udzieli ci tego. Więc zobaczcie, my nie, nie płaciliśmy za to, Bóg to dał. Nie płaciliśmy za miłość Bożą, Bóg ją nam objawił. Nie płaciliśmy za zbawienie, On nam go podarował, za Jego ducha, za Jego chwałę. I gdy to takim dobrym przykładem tej łaski Bożej jest przypowieść o synu marnotrawnym, kiedy ten młody chłopak poszedł gdzieś w świat, zabrał, roztrwonił połowę majątku rodzinnego, na które być może pracowały pokolenia, ale gdy zobaczył, że pomylił się w swoich decyzjach, postanowił wrócić do ojca. I gdy ojciec, gdy ojciec zobaczył wracającego syna, co zrobił? Nie powiedział mu, no synu, teraz będziesz musiał udowodnić, że jesteś godny zaufania. Masz, wyznaczam ci czas próby. Musisz teraz pokazać, że można tobie zaufać. Nie, nie zrobił tego. Zamiast, zamiast tej lekcji dał mu, ucałował go, ukochał go, przytulił go, zorganizował ucztę zamiast tego czasu próbnego.
I okazał mu łaskę, na którą on nie zasłużył. I być może diabeł ci oskarża od jakiegoś, nie wiem, tygodnia, dwóch, roku, że jesteś niegodny łaski Bożej, że nie zasłużyłeś, że jesteś zbyt słabym chrześcijaninem, takim po prostu chwiejnym i nie możesz prosić o Bożą łaskę. I nie możesz ogłaszać, że jest łaska nad tobą, ale wiesz co, ta łaska nie opiera się na tobie, ona się opiera na dawcy tej łaski, czyli na Bogu, na twoim Ojcu, który jest, tak jak czytaliśmy tutaj te dwadzieścia jeden tych cech, których jest więcej, ale powiedzmy te podstawowe, one się opierają na Bogu i dlatego możesz powiedzieć tak, mam łaskę Bożą nad sobą, ponieważ Bóg mi to, Bóg mi ją dał. Nie zasłużyłem na nią, ale w niej odpoczywam. W niej idę przez życie i nie martwię się i nie boję się. I czwarta, ostatnia rzecz, to jest ogłaszać w nocy wierność Twoją. Kiedy minął kolejny dzień, możesz Mu dziękować. Możesz powiedzieć Bogu, że byłeś wierny w drobiazgach całego dnia, w tych różnych szczegółach mojego życia, w tych różnych kłopotach i sprawach, które mnie dotknęły. Ty jesteś wierny i polegam na Tobie, bo pomagałeś mi przez cały dzień. I gdy właśnie zbudzisz się w nocy i będziesz zniechęcony, że ojejku, nie mogę spać, to wtedy dziękuj Bogu za ten dzień, który minął. Ogłaszaj Jego wierność. Polegaj, wyraź to, że polegasz na Nim, na Bożym działaniu, na Bożym zaopatrzeniu i nie będziesz się denerwować, że nie możesz zasnąć, ale będziesz właśnie cieszył się społecznością z Bogiem. Więc patrzcie, że Bóg nie czeka, aż znajdzie wśród ludzi kogoś wyjątkowego, wyróżniającego się, aby mógł się nim zająć. On już działa w twoim życiu. On już dokonał dzieła zbawienia i chce, abyś w nim odpoczął. On chce, Bóg chce, abyś w nim odczuwał radość Bożą. Abyś nie zniechęcał się tym, że dopiero się wykluwasz z tego swojego jajka i tam dopiero pierwsza skorupka odpadła, a jeszcze tyle pracy przed tobą. Niech to cię nie zniechęca. Bóg rozumie to. Bóg wie, że potrzebujesz czasu, że potrzebujesz siły i aby okrzepnąć, aby, aby nabrać, aby twoja wiara się ugruntowała. On to wszystko wie i jest bardzo cierpliwy i wyrozumiały. Zauważył ciebie w tym, w tym wielkim świecie i wyciągnął do ciebie dłoń i pomógł ci wstać. Taką historię być może słyszeliście o chłopcu, który po, po, był odpływ i, i czy jakaś burza tam na, na morzu i ta burza, w czasie tej burzy wiele takich właśnie rozgwiazd zostało wyrzuconych na brzeg i one potrafią poruszać się tylko w wodzie. Jak się pojawią na piasku, zostaną wyrzucone na piasek, no to już czeka ich tylko niechybna śmierć.
I chłopiec taki kilkuna, kilkuletni szedł tym brzegiem wśród tych mnóstwa tych rozgwiazd i co pewien czas tam się schylał, podnosił tą rozgwiazdę i wrzucał ją do morza. Szedł znowu parę kroków, kolejną i wrzucał do morza. Jakiś starszy człowiek podszedł do niego i powiedział: po co to robisz? To jest bez sensu. Przecież nie możesz uratować ich wszystkich. A on odpowiedział: ale mogę uratować tych kilka. I ty jesteś tą osobą, popatrz, ty jesteś na tym piasku, na tym brzegu tej religii. Religii, czyli takiego martwych obrzędów, jakichś spełniania jakichś obrządków i, i zobacz, ciebie Bóg znalazł i tobie Bóg objawił Ewangelię, prawdę i wrzucił ciebie do tej morza miłości Bożej. I tam możesz pływać swobodnie, spokojnie, możesz się zastanawiać, Boże, ale w Polsce jest tylu ludzi, którzy nie zna Ciebie, którzy właśnie są wyrzuceni na ten piach tej polskiej religii. I tam nie mogą się wydostać z tego. Ciągle są nieszczęśliwi, ciągle nie mają pewności życia wiecznego. Co z nimi? Nie wiem, Bóg wie. Ale ty zostałeś uratowany. I ty możesz obwieszczać w nocy wierność Bożą w swoim życiu, że z powrotem zostałeś wrzucony do tego morza miłości Bożej. Czy, czy dziękujesz Bogu za to? Czy czujesz się jak ta uratowana rozgwiazda, do której Bóg wyciągnął swoją dłoń i wrzucił ją do, pra- do prawdy Słowa Bożego? Że tam możesz poznać to, kim, na, kim faktycznie jesteś. Więc patrzcie, że dobrze jest robić te cztery rzeczy każdego, każdego dnia, że dziękować Bogu, aby, aby nawet jeden dzień nie minął w twoim i w moim życiu, abyśmy nie powiedzieli Bogu dziękuję za coś konkretnego. Abyśmy opiewali imię Najwyższego, to jaki jest właśnie Jego charakter, abyśmy rozważali, rozmyślali cudowność Jego serca, Jego postawy względem nas. Abyśmy ogłaszali łaskę Boga rano, że nie boisz się wstać, wyjść z domu, bo ta sieć łaski Bożej, ona już czeka tam. Gdyby cokolwiek ci zagroziło, to ona ciebie uratuje. I obwieszczać Jego wierność w nocy, że dzień po dniu, dzień po dniu On jest zaangażowany we wszystko, co robisz. I, i patrzy na to uważnie, aby pomóc ci, kiedy jest tylko taka potrzeba, aby wyciągnąć swoją dłoń, kiedy zaczniesz tonąć i zawołasz: ratuj, Panie, On natychmiast ciebie wyratuje. Taki jest nasz Bóg. I patrzcie, na tym polega zwycięstwo chrześcijan, którzy nie patrzą na to, na ile oni osiągnęli w swoim etapie, w swoim rozwoju, na ile już są uzdrowieni, na ile uwolnieni, bo to jest proces zwykle niekończący się. Możesz tam z czegoś się uwolnić i z czegoś być uwolniony, uzdrowiony, ale później pojawi się kolejny rok i kolejne jakieś tam sprawy, jakieś rzeczy, jakieś coś tam, ale i dlatego nie ty, ty nie możesz być obiektem swojej wiary.
Ty musisz patrzeć na Boga i wtedy zostajesz uzdrowiony, uwolniony, przemieniony, szczęśliwy, napełniony radością i pokojem Bożym, kiedy będziesz robić tą rzecz. I ten Psalm dziewięćdziesiąt dwa, on mówi o tym, że to, to była taka ciągłość, prawda? Że zaczynał rano, kończył w nocy, ale już rano znowu zaczynał obwieszczać łaskę Bożą, a w nocy kolejnego dnia obwieszczał wierność Bożą. Więc nie, nie był tak, takim chrześcijaninem od niedzieli do niedzieli, ale cały czas był oddany i w kontakcie z Bogiem. Amen? Ojcze, dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś naszą skałą i Ty, Panie Jezu Chryste, że to Ty jesteś naszym Zbawicielem i, i daj nam tą łaskę, abyśmy potrafili zapomnieć o sobie, aby przestać patrzeć na swoje wnętrze i zacząć zachwycać się Tobą i tym, co Ty uczyniłeś i co Ty zrobiłeś. A Ty dla każdego z nas masz, masz proces uwolnienia, uzdrowienia, wzrostu, dojrzewania w takim tempie i w takim trybie, jaki jest dla nas dostępny. I Ty dla, dla każdego z nas to zaplanowałeś. I w tym chcemy odpoczywać, w Tobie, nie w naszych osiągnięciach, nie w naszych deklaracjach, ani w naszych jakichś objawieniach, zrozumieniach czegoś, ale, ale przede wszystkim w Tobie. Opierać się na Tobie. Dziękujemy Ci, wywyższamy Ciebie, wychwalamy Ciebie, Panie. Kochamy Ciebie. Daj nam każdego dnia właśnie przeżywać Twoją łaskę, a w nocy Twoją wierność. Opiewać Twoje imię i dziękować Ci za to, kim jesteś i co czynisz w naszym życiu. Chwała niech Ci będzie w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen.